Cześć, tu Damian Lewczuk i w tym filmie pokażę Ci obróbki trzyosiowe w Alphacam na przykładzie modelu utworzonego w systemie freecad. I przypominam, że freecad jest darmowym systemem CAD 3D rozwijanym na licencji Open Source, co oznacza, że możesz ten system pobrać i zainstalować na dowolnej liczbie stanowisk i wykorzystywać nawet w celach komercyjnych. A jeżeli chcesz poznać podstawy tego systemu i m.in. sposób na zamodelowanie takiej części, to zapraszam Cię do mojego kursu FreeCAD dla początkujących i link do tego kursu znajdziesz w opisie do tego filmu. A teraz przejdę do alphacam, zaimportuję tam ten plik i rozpocznę obróbkę tej części. OK. Jestem w alphacam, zaimportuję teraz metodą przyciągnij i upuść ten model, który utworzyłem we FreeCAD. Klikam OK, OK, OK. I mamy zaimportowaną tę część do alphacam. Teraz w pierwszym kroku tworzę obszar pracy, który posłuży mi do utworzenia materiału, czyli wybieram bryły użytkowe, utwórz obszar pracy na modelu. OK, teraz z zakładki CAD wybiorę raport współrzędnych i sprawdzę wysokość tej części. Ma ona 20 mm. OK, i teraz utworzymy materiał, czyli 3D, ustaw materiały i zaznaczam obszar pracy i tutaj jako dół materiału wpisuję minus 20. OK, mam utworzony materiał. Przejdę teraz do zakładki Technologia, wybiorę narzędzie i wybiorę frez walcowo-czołowy z promieniem, czyli będzie to typ narzędzia Bullnose i wybiorę to narzędzie frez Fi 10 z promieniem 1,5 mm. OK. I teraz wybieram obróbka 3D, obróbka trzyosiowa, obróbka zgrubna z krokiem Z. OK. Określamy tutaj parametry. Jeżeli chodzi o typ frezowania, to wybieram optymalizowane. W zakładce poziomy i wejścia określamy wysokość bezpieczną, odległość zejścia posuwem i maksymalny krok w osi Z ustawiam na 5 mm, ale wykorzystam też tutaj poziomy pośrednie i maksymalny krok dla poziomów pośrednich ustawiam na 1 mm. To jest to, o czym mówiłem w jednym z poprzednich filmów na temat obróbki zgrubnej, na temat optymalizacji obróbki zgrubnej w alphacam, gdzie pokazałem, że warto korzystać właśnie z tych poziomów pośrednich. I w zakładce dane obróbcze ustawmy jeszcze tutaj naddatki XY02 i naddatek w osi Z też 0,2 mm. Klikam OK, wskazuję bryłę, akceptuję wybór i mamy przygotowaną obróbkę zgrubną w tej kieszeni. Przeprowadzę teraz symulację.
No ok, na obróbkę zgrubną wygląda to poprawnie. I jeszcze możemy sprawdzić naddatki, czy w ogóle pozostały tutaj jakieś naddatki. I aby to zrobić, przejdź na zakładkę warstwy, zlokalizuj tutaj bryłę, którą zaimportowaliśmy i kliknij prawym przyciskiem myszy i wybierz tutaj ustaw jako część symulatora. I teraz możemy przejść do symulatora zewnętrznego. Klikając prawym przyciskiem myszy wybieramy tutaj opcję wyślij do symulatora. Uruchomi się zewnętrzny symulator. Teraz możemy przeprowadzić obróbkę w zewnętrznym symulatorze i klikając ten przycisk mamy porównanie modelu po obróbce z modelem, który obrabiamy. I niebieski kolor oznacza, że pozostał naddatek. Gdyby było czerwone, to oznacza, że mamy podcięcie. To, co jest kolorem zielonym, to jest wymiar nominalny i do tego będziemy dążyli, tak żeby tutaj też był kolor zielony. I wyjdźmy teraz z symulatora zewnętrznego i dodamy obróbkę wykończeniową. I obróbkę wykończeniową chciałbym przygotować w taki sposób, że narzędzie będzie obrabiało tak jakby po helisie te ścianki tej kieszeni. I użyjemy do tego tego samego narzędzia. Będzie to frez Fi 10 z promieniem R 1,5 mm. Wybierzmy teraz obróbka 3D, obróbka trzyosiowa i tutaj mamy też informacje na temat tego, jak wyglądają te strategie obróbkowe. Tutaj mamy taką krótką animację na temat tego, jak rozkładają się ścieżki narzędzia w wybranej strategii. I taką strategią, która będzie odpowiednia do obróbki tej kieszeni, właśnie może być ta pierwsza strategia, konturowanie z krokiem Z, i tę strategię wybiorę. Na razie klikam tutaj OK i ustawmy tutaj odpowiednie wartości. To jest obróbka wykończeniowa, więc nie pozostawiamy tutaj żadnych naddatków. Odległość dojścia do materiału 10, wysokość bezpieczna 25. Tutaj na razie zostawiamy wartości domyślne i później będziemy te wartości edytowali tak, żeby osiągnąć to, co chcemy osiągnąć, to, co sobie założyliśmy. Klikam OK, wskazuję bryłę i akceptuję wybór i teraz alphacam prosi mnie o wskazanie punktu najbliżej startu. Powiedzmy, kliknę w tym miejscu i mamy obliczoną ścieżkę narzędzia. Tylko że to nie jest do końca to, co chciałem uzyskać. Jeżeli wyłączę obróbkę zgrubną, tutaj jeszcze obróbka zgrubna wymaga przeliczenia, więc to przeliczę. Jeżeli wyłączę obróbkę zgrubną, to nie jest do końca to, co chciałem uzyskać. Chciałem uzyskać tylko obróbkę tej kieszeni i obróbkę tych ścianek chciałem uzyskać po helisie, a w tym momencie to wygląda tak, że każde to przejście jest tak jakby oddzielnym przejściem, nie są one ze sobą połączone, czyli narzędzie będzie miało tutaj wejście i wycofanie i dodatkowo jest jeszcze tutaj obróbka tego kształtu zewnętrznego. Zaczniemy od wyeliminowania tej obróbki kształtu zewnętrznego.
I tak, jeżeli chodzi o obróbki trzyosiowe, to możemy tutaj ustalić granicę obróbki i chciałbym, aby granicą obróbki była właśnie górna krawędź tej kieszeni, więc od razu tę krawędź wyodrębnię z tego modelu. Wybieram tutaj ekstrakcję modelu bryłowego, kontur ze wskazanych krawędzi, OK. Wskazuję tę krawędź, akceptuję wybór. Teraz alphacam prosi o wskazanie krawędzi, która określi nam dolny poziom Z. Ja wskażę tę krawędź jako dolny poziom Z i również tę krawędź jako górny poziom Z, tak żeby to była geometria na jednym poziomie, bez poziomów Z. Teraz przejdę do edycji tej operacji i tutaj w pierwszym okienku mamy możliwość określenia granic i wybierając tutaj opcję From Drawing będziemy mogli określić granice obróbki. Kliknę teraz OK, tylko to zmieniamy tutaj. Pozostałych parametrów nie zmieniamy, czyli też klikam tutaj OK i teraz alphacam prosi mnie o określenie granicy do obróbki. Wskazuję ten kontur, akceptuję wybór prawym przyciskiem myszy i w tym momencie obróbka jest tylko wewnątrz tej granicy. Teraz przejdę do edycji tej operacji i zedytujemy troszeczkę sposób tej obróbki, tak żeby ona była właśnie po helisie, czyli wybieramy tutaj edycja, tutaj OK i przejdźmy do zakładki dane obróbcze. Jeżeli chcę właśnie otrzymać ścieżkę narzędzia po helisie, to musimy zaznaczyć tutaj opcję helikalne i dodatkowo przy okazji możemy zmienić krok tej helisy. Proponuję tutaj ustawić pół milimetra, tak żeby ten krok był dosyć mały i klikamy OK. I w tym momencie uzyskaliśmy to, na czym nam zależało, czyli mamy obróbkę wykończeniową po helisie i mamy obróbkę tylko tych ścianek. Zaznaczę teraz obie operacje i przejdę do zewnętrznego symulatora, tak żeby zobaczyć, jak to wygląda po symulacji. Uruchamiam symulację. No i wygląda to dobrze, poza tym, że tutaj jeszcze został naddatek. Zrobię jeszcze porównanie. No i ok, tutaj mamy praktycznie wymiar w nominale. Tutaj zostanie delikatny naddatek wynikający z promienia narzędzia, ale tutaj został jeszcze naddatek na dnie. O ile ten naddatek wynikający z promienia narzędzia jest akceptowalny, to ten naddatek musimy w jakiś sposób usunąć i najłatwiej będzie to zrobić za pomocą obróbki kieszeni. Rozpoznam teraz geometrię dna kieszeni, czyli tutaj wybieram kontur dookoła wskazanych ścian, OK, wskazuję tę ścianę, akceptuję wybór. Teraz wskaż krawędź, aby określić dolny poziom, wskazuję tę krawędź i górny poziom, również wskazuję tę krawędź, aby tutaj nie było poziomów osi Z. I OK, teraz przechodzę do zakładki Technologia, wybieram obróbka kieszeni, pionowo wybrana, OK.
OK, poziomy i wejścia, wysokość bezpieczna 25, odległość dojścia na przykład 10. I tak, obróbkę chcę wykonać w jednym przejściu, więc góra materiału może pozostać na 0, ale wartość głębokości końcowej muszę określić prawidłową, więc tutaj klikam na te trzy kropki i teraz mogę tę głębokość określić poprzez wskazanie jakiegoś punktu na modelu, który jest na takiej samej wysokości jak głębokość kieszeni i na przykład wskażę środek tej linii i mamy tutaj głębokość końcową ustawioną na minus 15. Ilość przejść to jedno, no bo chcę to zrobić w jednym przejściu. I przejdę jeszcze na zakładkę dane obróbcze i tutaj wpiszę naddatek 2 mm, tak żeby obróbka nie była generowana tutaj do samej tej krawędzi, tylko żeby została wygenerowana do 2 mm przed tą linią. I klikam OK, wskazuję ten kontur i akceptuję wybór. Jest jeszcze jedna rzecz, którą należy sprawdzić. Jest to strzałka kierunku geometrii. I tutaj to należało zrobić przed przygotowaniem tej obróbki, tak żeby się upewnić, że ta strzałka jest wewnątrz geometrii. Tutaj wszystko jest OK. Dobra. Sprawdźmy teraz, jak to wygląda na symulacji. Przeprowadzimy symulację obróbki zgrubnej i obróbki kieszeni. I tę obróbkę kieszeni możemy przenieść przed obróbkę wykańczającą ścianek. I żeby to zrobić, zaznaczam tę operację i klikam tutaj strzałkę do góry. I teraz najpierw będzie wykonana obróbka kieszeni, a później zostanie wykonana obróbka wykończeniowa ścianek. Przeprowadzę teraz symulację w zewnętrznym symulatorze tylko tych dwóch operacji. OK. Sprawdzimy naddatki i wszystko wygląda prawidłowo. Naddatek mamy tylko na ściankach. Też kieszeń została obrobiona nie do końca, czyli tak jak chciałem, żeby nie dochodziło po prostu do tej krawędzi i ten naddatek zostanie usunięty podczas obróbki tych ścianek, co zaraz sprawdzimy, przeprowadzając symulację wszystkich trzech operacji. I OK, wygląda to prawidłowo. I tym sposobem przygotowaliśmy obróbkę zgrubną i obróbkę wykończeniową. I przypominam, że pracowaliśmy na modelu, który został wykonany w darmowym systemie CAD 3D. Jeżeli chcesz poznać podstawy tego systemu, aby samodzielnie tworzyć takie modele, to zapraszam Cię do mojego kursu, do którego link znajdziesz w opisie do tego filmu.